Ja teraz z ojcem się w ogóle zbijam na stację benzynową, wiesz, będziemy kupować obok. A propos właścicieli, no.
Tak? Po ile będzie paliwko u was?
Dzięki za subka. No jak najdrożej, nie? Dziękuję Łuci za subka i Matyn.
No to słabo chyba trochę. To przyjdę i postrzelam w dystrybutory wam.
No weź, kurwa. A nie, serio. Taka mała, lokalna, to nie kosztuje jakoś dużo.
A tam mała, 1 000 000 złotych.
Nie. 250 tysięcy, taka mała, no tam <laughs> wodę dolewają, wiesz? Troszkę. Ale spokojnie.
Nie, myślę, że trolujesz, wiesz? A tak troszkę trolujesz.
Oni A dlaczego? Dlaczego?
Bo wydaje mi się, że nie masz pojęcia o tej branży.
No dobrze, troszkę troluję, no wlewają samą wodę, masz mnie.
Zbyt obvious to było.
Ale co, tam to paliwo?
No, stacja benzynowa to są duże pieniądze raczej.
No nie do końca. Bo to stacja paliw Stokrotka i w Stokrotce to <laughs> kurwa no sama woda jest. Tam na wodę auta jeżdżą.
Jeszcze w ogóle mi się wydaje, że wejście w stację paliw to jest dosyć, dosyć trudna branża.
Nie.
No jak nie?
No nie, nie.
No nie no. A jak tak mówisz, no tak, tak musi być.
Dlaczego? No my z ojcem mamy taki patent. Bierzemy paliwo, zamawiamy 20 litrów. Taką malutką ciężaróweczką przyjeżdża, żeby obciąć koszta. Mieszamy to 20 litrów z 200 litrami wody. Wlewamy. Tam jakieś są te diesle i tak dalej. Wszystko to jest to samo u nas. I po prostu wlewamy i wyjebane mamy.
Dobre, całkiem niezłe. Spoko biznes w sumie. To równie dobrze mówi aptekę otworzyć i wszędzie byś placebo wpierdalał. Nikomu prawdziwych leków, tylko wszędzie placebo. Każdemu sprzedajesz.
Nie, bo to można człowieka zabić.
Nie no, od leków jeszcze nikt nie umarł. To było placebo, ono nie szkodzi, ale nie leczy. Tak jak połowa leków zresztą.
Nie, nie, przesada, przesada.